Dobra, więc kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę w Splatoon 3, odcinek chyba 10. No i w dzisiejszym materiale postaram się dokończyć tą piątą krainę. Więc proszę bardzo, mamy pierwsze wyzwanie. Mamy się po prostu dostać do końca, po raz kolejny. W takim razie, z czego by teraz zawalczyć? Powiedzmy, że niech będzie pierwszy karabinek. Więc chyba szykuje się dosyć prosta runda na samym starcie. Już z takimi wrogami walczyłem wielokrotnie. Więc to akurat nie jest nic super nowego. Po prostu będą takie pojedyncze areny. Dobra, niech będzie. Tym razem z kolei... O! Trzeba będzie jakkolwiek skrócić dystans, kurde. Trzeba w tym miejscu jednak przyznać, mają high ground przewagi, kurde. Może nie będzie aż taka prosta runda, jak sądziłem na samym wstępie. Jakkolwiek postarajmy się skrócić. Jeden załatwiony. Teraz chodźmy do drugiego. No, wrogów jednak całkiem dużej ilości, kurde, jak to wszystko rozwiązać. Jeszcze jeden się na górze znajduje. No a w sumie już wielokrotnie walczyliśmy na takich przeciwników, tylko że teraz są w większych ilościach. Więc raczej chyba powinna być prosta runda. Chociaż zobaczymy, jakie jeszcze będą urozmaicenia nieco później. Jeszcze jeden wróg się znajdował jakoś tędy. Uralny, zaraz myślę, że to w przepaści zaraz spadnę. Dobra, i wszystkich mamy z głowy. Od razu idziemy dalej. A, mamy jakąś bazukę, dobra. Tylko to nie bije aż na takie dalekie odległości, jak sądziłem na samym wstępie, no trudno. Jednego, żebym zamordował, powiedzmy, że wystarczy. Kurde, wrogowie na każdym kroku, ale jakkolwiek można to jeszcze sobie z tym wszystkim poradzić. Ci wrogowie akurat nie celują aż tak super dokładnie, więc to akurat można jakkolwiek jeszcze rozwiązać. Ten ma o wiele więcej zdrowia z tą tarczą, ale też daliśmy radę. Żeby sobie na tych wrogów jakkolwiek poradzić, wystarczy po prostu być w ruchu. Ci kolesie będą po prostu strzelali za nami, w zasadzie tyle. Nie są aż tacy super celni jak, nie wiem, powiedzmy jakiś snajper. Z takimi też mieliśmy do czynienia wcześniej, oni są jednak trochę bardziej poważni. No, jeszcze jakiś bonus. No i chodźmy od razu na kolejną arenę. To już chyba ostatnia.
Jeszcze na jakichś skuterach. Patrzcie na to. Jacyś uzbrojeni. No też jesteśmy w ruchu. I sprawa załatwiona. I chyba po robocie. No to akurat udało się wygrać na speedrunie, muszę przyznać, w 3 minuty. Dosyć rzadko to wygląda aż tak płynnie. Czasami są jednak dosyć większe kłopoty. No w szczególności tak późno w tej rozgrywce, ale no to akurat nie było jakichś super mocnych wrogów, więc sprawa załatwiona. Mamy całkiem sporo tych, nie wiem, kolejnych punkcików, więc wspaniała sprawa i chodźmy od razu na nowe wyzwanie. Co tym razem? Po raz kolejny muszę się dostać do końca za pomocą chyba tego przyciągania do ściany. Dobra, czyli wybieramy, czyli mamy zwyczajny karabinek oraz za pomocą tego R1 rzeczywiście będę mógł się przyciągać. Czy to jest najważniejsza sprawa? No w sumie już kiedyś coś takiego mieliśmy, nie wydaje mi się, żeby ta misja była jakaś super ciężka. Gdyby to trzeba było wykonać na czas, to wtedy by było sporym wyzwaniem, a tak to proszę bardzo, jak można szybko przejść. Więc to jest akurat, nie wiem, duża prościzna. Tak daleko też przejadę, chyba tak? Teraz jeszcze za pomocą takiego małego wyskoku. O rany, co się w tym miejscu dzieje? Dobra, to chyba była jakaś pojedyncza rozgrzewka, a teraz po prostu musimy się jak najwyżej wspiąć i to załatwi już koniec poziomu. Dobra, czyli proszę bardzo, prosty wyskok. I pytanie, co dalej? Tam mamy z kolei innych wrogów. Dobra, od razu się na nich skupmy. Tylko teraz pytanie, w którą stronę miałbym się w zasadzie udawać? Na samą górę, tędy? Może nie wiem, w zasadzie... Gdzie mnie to doprowadzi, żebym tam wychodził? Może jednak wyskoczę po prostu pionowo w górę, o. To powinno być dobrym wyzwaniem. O kurde, jeszcze snajperzy, niedobrze. High ground przewagi przejęty nad tym snajperem, więc przynajmniej tyle. Teraz chyba po prostu im wyżej, tym lepiej.
No dosyć dynamiczny gameplay. Czy to już znaleźliśmy wszystkie w sumie rzeczy? Tam jeszcze jakieś pojedyncze punkty niby się znajdowały, ale... O rany, co ja robię? No i zawaliłem najgorzej. No trudno. W każdym razie tak jesteśmy blisko zakończenia. Trochę się zagapiłem z tą całą rozgrywką, ale... Jeszcze zaraz to wszystko rozwiążemy. I teraz zobaczmy, jaka jest sytuacja. A nie, czyli to już jest zakończenie. No też wydaje mi się, że te misje z przyciąganiem również są dosyć proste. Dobra, więc zobaczmy jakieś kolejne wyzwanie, na czym teraz to będzie polegało. Po raz kolejny mamy się jakkolwiek dostać do końca. Zobaczmy, co tym razem. To jest jakiś jeden z tych skillów, który w sumie nie wiem, jak można jeszcze wykorzystać, prawdę mówiąc. No tak, czyli mamy to swoje najmocniejsze uderzenie i po prostu trzeba to w jakichś odpowiednich chyba miejscówkach wykonać. A, bo w ogóle nie mamy żadnej broni, się okazuje. Jedyna broń, jaką mamy, no to właśnie ten super mocny skill, okej. To w sumie całkiem ciekawa możliwość. Zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie. Teraz jakoś z góry sobie wejdziemy. No i robimy jakiekolwiek postępy. No ciekawa sprawa. Nie przypominam sobie w sumie takiej misji, żeby nie było w zasadzie żadnej broni, albo są one bardzo rzadko. A to natomiast chyba trzeba to jakoś zrobić na czas, dobra. Po raz kolejny trzeba się pośpieszyć, no właśnie. No i mamy checkpoint. O, jeszcze kolejny zestaw wrogów, ale no z takimi skillami, które się szybko jeszcze odradzają, to jednak jest dosyć proste. Dobra, czyli czekamy na odpowiedni moment i wbijamy. I zawaliłem najgorzej. Dobra. Kurde. Oni uciekają bez przerwy ode mnie, najgorsza sprawa, ale nie, to nie wyszło dobrze. To z pewnością. Teraz po prostu czekamy na wroga i tyle.
Dobra, jakkolwiek wyszło. Na samym początku po prostu źle to wymierzyłem, ale za drugim razem jakkolwiek daliśmy radę, więc cudowna sprawa. Kolejny snajper. Jak sobie teraz radzić na takie zagrożenia nieprzyjemne. On jest chyba na jakimś innym poziomie. Dobra, dosyć dynamiczny gameplay, czyli co, wyskakujemy? I misja załatwiona dosyć szybko, tak jest. No, wychodzi to wszystko na speedrunie mocno, muszę przyznać. Proszę bardzo, jakie znakomite tysiące, okej, czyli kolejne wyzwanie mamy z kolei jeszcze tędy, okej. No w sumie dosyć podobne są wszystkie poziomy, musimy po prostu jakkolwiek dostać się do końca, tylko mamy jakieś inne skille zazwyczaj. Więc zobaczmy, jak to tym razem będzie wyglądało. Za pomocą jakiegoś łuku? A w sumie? Nie wiem, to jakoś, nie wiem, wyglądało jak łuk, ale mamy chyba jakąś zwyczajną broń. Chociaż w górnym prawym rogu, nie wiem, wygląda to jakoś bardziej specjalistycznie. Zaraz zobaczymy. No rzeczywiście, jak z jakiegoś shotguna bijemy, kurde. Wrogowie o wiele wyżej, mało przyjemna sprawa. Będę musiał jakkolwiek skrócić ten dystans. Mamy jednego snajpera, snajperzy na każdym kroku, kurde. Mało przyjemna sprawa. Ta broń też nie jest aż taka super mocna, już mi jakkolwiek barierę przebili. Dobra, naładujmy sobie jeszcze amunicję, no i wchodzimy jakkolwiek wyżej, no cóż. Dobra, to zadanie na tych snajperów może być jednak trochę utrudnione. Oni są jednak dosyć poważni. Jeszcze więcej amunicji by się w tym miejscu przydało, dobra. No i takiego przeciwnika mamy na około jakieś dwa strzały, ale zobaczmy jeszcze cały czas to piętro. Dobra, radę przeskoczyć i coś chyba zebrać, na przykład tędy. Zawsze jest bonusowa punktacja, więc proszę bardzo. Tędy także coś mamy dodatkowego chyba tak. O. No i proszę bardzo, jednak warto to wszystko sprawdzać. 25 punktów dodatkowo. Może się jeszcze przyda do odblokowywania nowych regionów. No i teraz możemy chyba już wlecieć jakoś bardziej na kolejne piętro. Już kolejni snajperzy do mnie mierzą, niedobrze.
Patrzę, jakiej ilości wrogów. No ci snajperzy są przede wszystkim największym zagrożeniem. W sumie nie wiem, jak mogę na przykład tego teraz załatwić. Ciężka sprawa. Muszę się jakoś piętro wyżej dostać i chyba ta okolica powinna być całkiem do tego niezła. Zobaczmy. Chyba jakoś tam jeszcze wlecę do góry. No w sumie jesteśmy blisko zakończenia, no dobra. No to już chyba ostatni zestaw przeciwników z tego co widzę. Jakiś pojedynczy snajper i mniejsi kolesie, dobra. No cóż, to nie było już aż takie proste, jednak tych wrogów była całkiem spora ilość, ale po raz kolejny daliśmy radę za pierwszym razem, więc proszę bardzo, misja zwyciężona. Ta broń nie jest aż taka super mocna, normalny karabinek jednak poradziłby sobie chyba znacząco lepiej, chociaż nie wiem, to jest chyba na nieco dalsze odległości, więc przynajmniej tyle. No i to są punktacje, teraz mamy ponad 6000. Wydaje mi się, że to już powinno zagwarantować przejście na jakiś kolejny region. Zobaczmy, co ta bohaterka ma jeszcze do powiedzenia. No tak, czyli te właśnie do ulepszania postaci, jasna sprawa. No i zobaczmy, co mamy jeszcze jakoś dalej. Jeszcze kilka wyzwań przed nami, jak sami możecie zaobserwować. Tędy na przykład ile tego w ogóle kosztuje? Tylko 300? No w sumie niewiele. Natomiast tędy... A, czyli po raz kolejny będzie ciężka misja polegająca na niszczeniu jakichś celów. Ajajaj. Te zadania są jednak o wiele trudniejsze, więc no nie wiem. Co by teraz wybrać? Coś najprostszego. Strzelanie do celów zazwyczaj bywa jednak trudnym wyzwaniem. No właśnie. Więc zobaczmy. Jakbym musiał to jeszcze zrobić za pomocą jakiejś snajperki, to by było dopiero ciężkie. O rany, jeszcze źle, że mi niestety wyskoczył. O kurde, w którą ja stronę teraz lecę? Odwrotnie.
Dobra, mamy przynajmniej jakiś save. A ja myślałem, że ja muszę na to wskoczyć, żeby się zasejwowało najgorzej. Teraz życie straciłem. Beznadzieja. No tak, czy musimy jeszcze się zmienić? Pytanie, czy może mi się jeszcze amunicja jakkolwiek skończyć, nawet dokładnie nie wiem. Czyli wyskakujemy po raz kolejny, okej. A to w sumie nie wiem, czy tam ten cel był potrzebny do załatwienia, nie, w sumie. Dobra, jest kolejny save, przynajmniej tyle. Czasami mamy do czynienia z takimi wyzwaniami, że w ogóle nie ma żadnych save'ów po drodze. I to jest wtedy o wiele trudniejsze. Oj, zawaliłem najgorzej. A w sumie nie wydaje mi się, żeby ta misja była aż taka super ciężka. Da radę to jednak wszystko rozwiązać. Już miałem do czynienia z o wiele trudniejszymi. Kurde! Jak na farcie to było zrobione, o nie. Czyli te balony chyba nie są już potrzebne? Niszczenia nawet dokładnie nie wiem. Muszę się zająć przede wszystkim właśnie tymi punkcikami. No i tyle. A nie! Ej, chwila, moment. To wyzwanie jest super proste. Jeżeli spadnę, to po prostu będę piętro niżej, że jak? Naprawdę? Okej, to ciekawa sprawa. Nie spodziewałem się aż takiej prostej misji po twórcach, szczerze mówiąc. Dobra, jeszcze raz. To już by było na tyle? Ej, chwila, moment. Jeszcze raz. O co w tym miejscu chodzi? A może jeżeli ja wrócę, to tutaj będzie jakieś wyzwanie. Ej! Dobra, jestem totalnie zgubiony. O co w tej misji chodzi? Tam niżej? A, czyli był ukryty punkt. Dobra, okej, czyli patrzcie na to. Ale głupia sprawa. Twórcy chcieli mnie w tym miejscu oszukać. Czyli tutaj trzeba się przemienić i teraz strzelamy. Dobra, nareszcie. O rany. Ale misja skomplikowana. No, przynajmniej było kilka szans.
Uff, daliśmy radę, kurde. No te zadania jednak bywają dosyć bardziej skomplikowane, można jednak kilka razy w tym miejscu przegrać, no ale dobra, nie ma tragedii. No i to jest punktacja, mamy już 7000, więc wspaniała sprawa i zobaczmy, jak dalej się prezentują następne misje. Ile na przykład kosztuje odblokowanie czegoś takiego? 3000 jedynie. No to stać mi na dosłownie wszystko i jak to wygląda? Chyba mamy jeszcze dwa wyzwania na tej krainie nowej, więc zobaczmy, na przykład tędy. A, czyli chyba po raz kolejny będzie to przyciąganie, z tego co rozumiem. A, to są zazwyczaj bardzo przyjemne misje. No proszę bardzo, jak można szybko to wszystko rozgrywać. To jest super najmocniejszy skill, dajcie spokój, jak to totalnie morduje. Gdyby taka umiejętność była w trybie multiplayer, to by było super OP. Proszę bardzo, jak łatwo to wszystko zrobić jeszcze za pomocą tego pędzla dodatkowo. Dobra, to dało radę jednak trochę lepiej zrobić. Chwila, moment, skróćmy jakkolwiek dystans. No nie! Teraz tamtędy. Natomiast jak się na górę dostać? A, tak normalnie, okej. Nawet tych o wiele większych snajperów mogę sobie po prostu załatwić na jednego strzała. Patrzcie na to, to jest taki wielki potencjał. No ten jeszcze jakkolwiek przetrwał, jakiś snajper trochę bardziej potężny, ale też wyszło to dosyć prędko, dobra. I chyba możemy już jakkolwiek zlecieć niżej. To już niczego dodatkowego nie mamy. O kurde, ten jeszcze dał radę jakkolwiek, dobra. Trzeba jednak uważać, niektórzy wrogowie mają trochę więcej zdrowia.
Tu z kolei dwójka snajperów, od razu trzeba będzie się zbliżyć do nich jakkolwiek, kurde, ciężka sprawa. Jeszcze tą barierę posiada ktoś, kurde. Czy ja w sumie muszę się z nimi wszystkimi pojedynkować, czy po prostu mogę pójść dalej? Nie, nawet nie mogę się przyciągnąć. W sumie nie musimy z nimi walczyć, po prostu pójdę sobie do końca jej po robocie. To, że ich zabiję, to i tak nie otrzymają jakoś super wiele punktów, nie wiem. Co najwyżej bym chyba tam odblokował jakąś skrzynkę pojedynczą, ale to jakieś, nie wiem, kilka dodatkowych punktów może. Więc nie wiem, myślę, że nie ma co już bardziej ryzykować. Czy misja załatwiona? Kolejny punkt do upgrade'u. Z tą jeszcze bym jakkolwiek porozmawiał. Ona zazwyczaj daje jakieś pojedyncze fajne rady. Więc możemy się czasami coś od niej dowiedzieć. Ten natomiast... Dobra, opis mapy brzmi interesująco. Mamy w każdym kierunku jakoś strzelać, żeby dotrwać do końca. Zaraz zobaczymy. O co może z tego wszystkiego chodzi, dobra. Czyli z takiej, nie wiem, katapulty sobie skorzystamy tym razem. Więc myślę, że ta broń powinna być całkiem dobra na tą rundę. Proszę bardzo, to ma jednak całkiem spory potencjał. Tędy z kolei? Do czego to w ogóle służy? To jest chyba jakaś, nie wiem, po prostu ochrona i w zasadzie tyle. Tam mam jeszcze tą bombę. O, od razu możemy kilku jednocześnie załatwić i kolejny postęp wykonany. No to trzeba być bardziej celny z tej katapulty, dobra. No taka pojedyncza bomba powinna ich chyba wszystkich załatwić. Dobra, tak jak sądziłem.
Kolejne jakieś większe wyzwanie na większą ilość wrogów się szykuje. Patrzcie, a to z każdej strony ich mamy. No ta broń jest naprawdę na bardzo dalekie dystanse, więc nie ma się czym przejmować. Proszę bardzo, jak to łatwo jednak wychodzi, tylko trzeba dobrze jeszcze wcelować mniej więcej. I misja porobiona. No też ewidentnie jedna z lepszych broni. Nie wiem, czy w ogóle w trybie multiplayer byłaby dozwolona, bo bije naprawdę na dalekie zasięgi. Niektóre chyba bronie byłyby zbyt OP, szczerze mówiąc. Może, że na koniec właśnie tej całej rozgrywki zagram sobie jeszcze w tryb multi, ale no na samym początku oczywiście dokończę tą całą kampanię. Dobra, porobione. No i to jest teraz duża ilość punktów, 7500, aż nie wiem, do czego mógłbym to jeszcze w sumie wykorzystać. Dobra, czyli okazuje się, że kolejna kraina w zasadzie została szczegółowo sprawdzona, a więc od razu możemy udać się jakoś dalej. Ten jeszcze bohater czasami nam może podpowiedzieć, o proszę bardzo, jeszcze więcej punktów, więc wspaniała sprawa. No i przejdźmy dalej. Kraina numer 6 tym razem. Ta, czyli na górze mamy jakąś walkę z bossem chyba, po raz kolejny tak to wygląda. Na czym na przykład polega to wyzwanie? Musimy jak najdalej się dostać. No tak, to może być jednak trochę trudniejsze, dopiero później to zrobimy. Dobra, więc chwila, moment. Zobaczmy sobie tak na wstępie jeszcze, na czym to w ogóle polega. No tak, czyli to będą te takie dodatkowe przejścia. A, to nie muszę w sumie być bezpośrednio w tym stanie skupienia. Możemy jeszcze tak to zrobić.
No i to już będą jakieś zupełnie nowe wyzwania przy okazji. Jeszcze to sobie odblokujmy. No i co, zaraz w kolejnym materiale pójdziemy sobie na eksplorację nowej krainy, kraina numer 6. Będziemy się musieli dostać na samą górę. A więc jeżeli interesuje was kontynuacja, no to polecam zostawić lajka, suba oraz dzwonka. No i w sumie tyle, ja się z wami żegnam, no do jutra.